Siemanko, z tej strony Szinton, a dzisiaj chciałbym wam zaprezentować jeszcze więcej na temat summoningowania mobów. Tak, czyli po prostu spawnowanie mobów. Jak respić kolorowe owce, kule gasta z różnymi siłami wybuchu yy, oraz slajmy różnej wielkości. Mm, no i tak, zaczynajmy. Więc pierwszą częścią tego to jest respienie sheepa, owcy. Jak widzicie, ma kolor fioletowy. I tutaj możemy po prostu summon, sheep, koordynaty, to jest proste. No a potem otwieram nawias klawiaturkowy, kolor, jakąś liczbę wybieramy, maksymalnie chyba jest szesnaście, piętnaście, sprawdźmy. Sprawdźmy. Tak, jeśli wpiszemy szesnaście, to zawsze, lub większą liczbę, to zawsze będzie biała. Może nie. Dobra, ja tego nie ogarniam, ale to jest tak czy siak kolor. No. Dobra, już się tym nie bawię. I tutaj zrobiłem takie małe działo na owce. Palcie się, palcie. Dobra, włączam to. Kolejną częścią tego poradnika jest respienie kul gasta z różnymi siłami. Mm, tak, możemy... To jest y, kula gasta z siłą zero, jak widzicie, nic nie robi, nic nie niszczy. I teraz to jest trochę bardziej skomplikowane. Summon Fireball to jest proste, koordynaty, trzy klocki nad command blokiem i teraz tak, otwieramy nawias klamerkowy i tutaj wpisujemy Explosion Power, czyli siła wybuchu, Explosion Power. I ja wpisałem sobie tutaj zero, możemy wpisać na przykład dziesięć. Jak widzicie, tutaj już się tym bawiłem. Teraz przecinek i direction, czyli strona, w którą leci. Ja wam polecam zrobić taką, bo wtedy będziecie mogli strzelać tą kulą gdzie chcecie. Tylko pamiętajcie, że direction po, po dwukropku musi być w nawiasie kwadratowym. I tutaj jest kropka, przecinek, kropka, przecinek, kropka. Czyli to są koordynaty X, to są koordynaty Y i to są koordynaty Z. No i klik, i ona ma teraz siłę dziesięć i będzie, będą lagi. Wiedziałem. Nawet się tutaj zbagował teren. Nie ma takich wielkich lagów, jak się spodziewałem. Yy, więc działo na owce już widzieliście. I ostatnią częścią tego poradnika jest respienie małych, przyjaznych slime'ów. Tutaj możemy sobie zrespić summon slime, koordynaty, jeden klocek nad command blokiem i rozmiar slime'a. Więc to jest całkiem fajne. Widzicie taki mały słodziak.
Co? Okej, pozbyłem się już tego bydla, a więc... Bydla, by, bydla, nie wiem. Ej, a więc mam nadzieję, że wam się podobało. Mm, robiłem nowy test. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie kciuka pod tym filmem, oczywiście w górę. Tam w górę. Yy, I możecie zasubskrybować mój kanał na więcej poradników redstone'owych. Ja się z wami żegnam. Cześć!